Chociaż dzieli nas milion spraw, ja zawsze wybiorę ciebie. Sami pod gołym niebem tańczmy sami.
Minęła właśnie
Jedenasta.
w Radiu B K Live.
Wiadomości przygotowała i przedstawi Justyna Krzysztonowicz.
Powiat sierpecki otrzymał środki na rozwój szkół średnich w ramach dwóch programów samorządu województwa mazowieckiego. Mazowiecka Szkoła Przyszłości dla liceów i Zawodowe Mazowsze Przyszłości dla techników. Wsparcie trafiło do liceów i techników z zespołu szkół numer jeden oraz zespołu szkół numer dwa w Sierpcu, a także do Liceum Ogólnokształcącego imienia majora Henryka Sucharskiego. W uroczystości przekazania symbolicznych czeków uczestniczył między innymi wicestarosta Piotr Rzeszotarski oraz dyrektorzy szkół. To kluczowa inwestycja w nowoczesne kompetencje i przyszłość młodzieży naszego powiatu. Serdecznie dziękujemy samorządowi województwa mazowieckiego. Ważna informacja dla wszystkich pasjonatów wędkarstwa. Koło Polskiego Związku Wędkarstwa numer sto dwadzieścia Kasztelan w Sierpcu zaprasza na spinningowy Puchar Starosty Sierpeckiego. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na łowisku Jeziórki. Zbiórka o godzinie szóstej czterdzieści pięć w Altanie, wędkowanie w godzinach od siódmej do jedenastej. Każdy zawodnik musi posiadać podbierak, miękką siatkę, rozwieracz i szczypce do wypinania. Zapisy trwają tylko do dziś, siódmego listopada, w sklepie wędkarskim Olimpijczyk, ulica Braci Tułodzieckich dwadzieścia cztery A. Wpisowe dwadzieścia złotych. Po zawodach przewidziano ciepły posiłek oraz nagrody ufundowane przez starostę sierpeckiego. Dołączcie i spędźcie ten wyjątkowy dzień w sportowym duchu. Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników rocka, metalu i energetycznych dźwięków na wyjątkowe wydarzenie, które wstrząśnie Centrum Kultury i Sztuki w Sierpcu. Oblężenie Twierdzy to nowa cykliczna impreza, której pierwsza edycja ma szansę stać się obowiązkowym punktem w kalendarzu fanów ciężkiej muzyki z całego regionu. Koncert Oblężenie Twierdzy piętnastego listopada bieżącego roku o godzinie osiemnastej trzydzieści w Centrum Kultury i Sztuki w Sierpcu. Spodziewajcie się potężnej dawki gitarowych riffów, dynamicznej perkusji i charyzmatycznych wokali, które dosłownie oblężą scenę Domu Kultury. Co najważniejsze, na to wydarzenie kulturalne wstęp jest wolny. To doskonała okazja, by spędzić sobotni wieczór w towarzystwie świetnej muzyki i wspierać lokalną scenę rockową. Nie przegapcie tego wydarzenia.
Jak co roku na Stadionie Miejskim w Sierpcu rozegrany zostanie nocny turniej piłki nożnej dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siedemnastej. Na uczestników czeka gra przy sztucznym oświetleniu na dwóch boiskach. Liczba miejsc jest ograniczona, można zgłaszać drużyny przez maila, który znajdziecie na stronie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sierpcu. Na turniej zapraszają burmistrz miasta Sierpca Jarosław Perzyński oraz Rada Miejska w Sierpcu. Nie czekajcie, zapisujcie się i walczcie o puchar. Po te i wiele innych wiadomości zapraszamy na stronę internetową w w w kropka w sierpcu kropka p l.
Pogoda w Sierpcu.
Hej, Sierpc, jest jedenasta, a dzień już całkiem rozkręcony. Temperatura skoczyła do ośmiu stopni, słońce wreszcie wzięło sprawy w swoje ręce i rozprasza resztki porannej mgły. Na niebie sporo błękitu, powietrze rześkie, ale przyjemne, takie, które od razu stawia człowieka na nogi. Idealna pora na mały spacer po mieście, szybki lunch albo po prostu chwilę, żeby złapać oddech. Krótko mówiąc, jest dobrze, a będzie tylko lepiej.
Pogoda w Sierpcu. B K Live, z nim dobrze zacznij dzień. Życie smakuje jak najpiękniejszy sen. Każda chwila jak promień wśród chmur. Z nim każdy dzień ma własny rumieńców kurs.